Proszę Państwa, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj powiem wprost, jest 14:33, za dużo tego nie zrobimy, ale damy szansę. Mam w planach zrobić 3 razy Shiny Check razy 3 checki na Shiny Vullaby, czyli zbieramy sobie 3 questy na Defeat Team Go Rocket Leader. Z tego jest Vullaby i oczywiście Vullaby może być już teraz w grze, proszę Państwa, w wersji Shiny. Dlatego również ja mam taką mega oversize'ową bluzę, tego kurwa mam mega dzisiaj duży dekolt, ale jest ogólnie spoko. Dlatego dzisiaj, proszę Państwa, zgubiłem wątek. Dlatego, proszę Państwa, co chciałem powiedzieć?
Że jesteś dzisiaj biały, a gra jest ciemna.
Nie wiem. Nie, to nie chodzi o to, że odcinek jest shadow. Dobra, nieważne. Robimy sobie oczywiście tutaj pierwszego lidera, jaką jest Sierra. Fast tego Nidorana, no, jakiś super efektywny nie jest, ale nas trochę zjada ten bajcik. Oczywiście tego ataku pierwszego nie ładujemy. Sobie tutaj pozbędziemy się pierwszej tarczy, ale o tym nie będę mówić, bo o tym był wcześniejszy odcinek, który powinniście już mieć wszyscy czeknięty. Tu sobie tarczy użyjemy, żeby zebrać jeszcze więcej energii, potem żeby jeszcze pozbyć się jeszcze jednej tarczy. Tutaj widzę, jak pani sobie w szlafroku wyszła na fajeczkę. Takie, wiecie, klimaty gdańskiego Dolnego Wrzeszcza. Tak to, proszę Państwa, wygląda. W szlafroczku, na klateczkę, na fajeczkę. Co nie, Kicia?
Tak.
Tak, wiadomo, o co chodzi, you know what it is. Taki, można powiedzieć, wiecie, taki, nie wiem, jak to nazwać. No jest śmieszne. O, jest i Vileplume, więc bardzo fajnie, bo on również jest Potion, więc nawet tutaj powinien ten Drill Run nam wejść bardzo ładnie. Zaraz zobaczymy. No, średnio na jeże nam wchodzi, do tego sobie tutaj zostawię energię, zmienię sobie na Mewtwo. I już tutaj atakami Psychic Type doprowadzimy do tego, że ten Vileplume znika. Na koniec mamy Houndooma, więc... Nie no, nie ma co ładować tych Psy Strike'ów na tym Mewtwo. Niech on sobie tego Mewtwo zeżre, a my wejdziemy z Rhyperiora albo z tego, albo wrócimy Excadrillem i wtedy sobie tego Houndooma trzepniemy, bo tak to jest po prostu, proszę Państwa, bez sensu. Aga już ma 3 gotowe do odbioru. Odbieraj.
Tak?
Odbieraj, tak.
To pierwszy.
Aga odbiera już pierwszy.
Zwykły.
Vullaby jest zwykłe u Agi z pierwszego questa.
A bo Rafał się rzuca, bo ja kasztaniłam w grę i że mogę mieć shiny.
Tak. Aga ostatnio w ogóle nie można powiedzieć nie grała, więc możemy mieć, ma dużą szansę na shiny. Tak ta gra działa. Nikt mi nie powie, proszę Państwa, że ta gra w ten sposób nie działa. Okej.
Ej, to jest Dark Type, to się zaliczę, zapomniałam.
No.
No.
Defeat Team Go Rocket Leader jest zaliczony oczywiście.
Zwykły znowu.
Mamy jajko, Aga ma numer 2 też zwykłe.
Rescue Pokémon, Nidoran żeński Shiny też nie jest. Pamiętajcie, że te Shadowy u liderów zawsze mogą być Shiny, te pierwsze. Nie te drugie, trzecie, czwarte czy szóste, których i tak po prostu nie ma, bo tyle tam po prostu nie ma ich. Tylko zawsze ten pierwszy Pokémon może być Shiny Shadow. Okej, Nidoran zapany. Sprawdzimy oczywiście sobie IV. Kolejnych walk już nie będziemy nagrywać. Chyba że będzie shiny, ewentualnie shiny checki dopiero. I masz trzy zwykłe, tak? No dobra, to ja przechodzę do swoich. Pierwszy Vullaby zwykłe, zwykłe, proszę państwa. Oczywiście nie powiem, te questy są dosyć rzadkie. Ja na cały Gdańsk, też nie jest shiny, ja na cały Gdańsk myślę, że mam może 30.
Rzadkie.
Nie mówię tu o jakimś tam ścisłym centrum, też zwykłe. Nie mówię o jakimś ścisłym centrum, tylko raczej mówię...
O, patrz.
O, dostałaś chore 9-6. Tylko mówię o po prostu całym Gdańsku, tak? Całym Gdańsku mówię. Sprawdźmy jeszcze IV tych Vullaby wszystkich. Szrot, szrot i szrot. Okej, to ja jadę po kolejne questy, po kolejnego lidera i widzimy się na kolejnych shiny checkach. Proszę państwa, jak widzicie, kolejna Sierra. Kolejna Sierra?
Sierra.
Bo te wcześniej też była Sierra.
Tak.
No i została pokonana. Jajeczko się dostało, proszę państwa, Vullaby, Łagi, jedno już jest, wiemy, że jest zwykłe, bo właśnie widziałem. Shiny Shadow niestety i u mnie Łagi nie... Shadow nie jest ani Shiny u mnie, ani nie jest u Łagi. Bo powiedziałem, że Shiny Shadow nie jest ani u mnie, ani u Łagi. No właśnie, okej. I przed chwilą byłem sobie kupić, w związku z tym, że dzisiaj, jak to nagrywam, jest 11 listopada, very important day in our Poland history, to, proszę państwa, kupiłem sobie rogale świętomarcińskie.
Tak.
Jeden kosztuje 16 zł, kurwa.
Ale one tu są stali.
One naprawdę bolą, jeżeli chodzi o cenę.
Ale są najlepsze do
Ale smak jest zajebisty, bo to jest wszystko naturalne, na maśle i tak dalej. I tego jest wszystkiego w środku dużo, no. Claim reward, proszę państwa, pierwszy shiny check. Nie jest shiny, nie jest shiny.
W Biedronce są za piątkę chyba.
I teraz... No, ciekawe z czego. Trik jedną ręką.
Zresztą widziałam za szóstkę.
Nie jest shiny, nie jest shiny. Znowu zrobimy sobie rzut, trik jedną ręką. Takie rzeczy jak... O, nie wyszło.
Mówisz, że z tego niby, tak?
Tak, z biblioteki powinien być kolejny quest na Vullaby.
A to piaskownica była. Oj.
I nie jest shiny, nie jest shiny, proszę państwa, nie jest shiny, niedobrze. Sprawdźmy jeszcze tylko IV tych Pokemonków, tych Vullaby.
Aparais, szrot, szrot i szrot. Standardowo. U ciebie, Aga, też były same szroty?
Szroty, ale to nie ma Pokestopa z biblioteką.
Szroty. Tu jest koniec Pokestopu z biblioteką, tylko my go po prostu nie sięgamy stąd, dlatego my jedziemy, proszę Państwa, po kolejne questy, po kolejnego lidera i zastanawiam się, czy może jeszcze kolejne.
Aha.
Zobaczę, jak to wygląda po prostu na mapie, czy muszę już gdzieś jechać na dzielnice, że tak powiem, południowe, czy dalej mogę zostać tu w tym rewirze dolnym, czyli właśnie takie rzeczy jak tam Zaspa, Wrzeszcz, Przymorze, Żabianka. Jeżeli coś tu jeszcze znajdę, to jeszcze będzie więcej niż 3 kolejne shiny checki na Vullaby. Miejmy nadzieję, że tak. Albo po prostu zrobię jeszcze tak, na przykład, nie wiem, zrobię sobie dwóch liderów, tak o, jeszcze jako shiny check. We will see. Proszę Państwa, mam kolejne questy i stwierdziłem, że tutaj sobie tą walkę z Arlo nagram. Więc tutaj wychodzimy naszym Darmanitarem w wersji, a raczej, no w wersji, tak, galariańskiej. Używam tarczy. Całkowicie wykorzystuję tego Gligar'a do uzyskania energii i nawet na nim nie ściągam jednej tarczy. Na drugim miejscu mamy Cradily, dlatego Pokémon lodowy też jest very super effective. I to jest takie fajne, że zużywamy pierwszą tarczę. Przy okazji, że jesteśmy super effective, to jeszcze go, że tak powiem, dobijamy. Zużywamy kolejną tarczę. Oczywiście tego Cradily tym Darmanitarem nie dojedziemy. W tym wypadku, w tym line-upie o wiele lepsza byłaby Mamo Świnia, bo Aga przy moich instrukcjach zrobiła dokładnie tego samego Arlo, używając tylko właśnie Mamo Świni. Ale tak jak tutaj mówiłem we wcześniejszym odcinku, mamy Genesecta, który też bardzo ładnie wchodzi i właśnie sprawdza się pod sam koniec, gdzie jest Gardevoir i dlaczego na Gardevoir działają takie stalowe, bo ona jest również wróżką, nie jest tylko typem psychicznym, jest również typem wróżkowym, dlatego nasz Magnet Bomb i Metal Claw wchodzą bardzo ładnie, super efektywnie. Ty już odbierasz te Vullaby?
Tak, żaden shiny na razie.
Żaden nie jest shiny i nie miałaś na RC Shadow Shiny. Okej, no to czas nam... Wszystkie odebrałaś?
Jeszcze jeden mi został.
Jeszcze jeden, dawaj Aga. Dawaj Aga.
Nie.
No nie. No nie. Czy będzie lepiej u mnie? Zaraz zobaczymy, proszę Państwa. Jajeczko, tak. Też się zastanawiam, czy nie zrobić, dawno nie robię takiego odcinka, że kurwa 12 jajek Team Go Rocket i czy będzie Shiny Vullaby, kurwa. A w ogóle przed chwilą, najlepsze, to zanim odbiorę, to muszę to powiedzieć. Jadę sobie elegancko, skrzyżowanie, zielone światło, tak, jest przejście dla pieszych. Zaznaczam, przejście, kurwa, dla pieszych.
Jedzie frajer z pyszne.pl, wpierdala mi się tym rowerem pod maskę. Ja oczywiście, kurwa, samiec alfa, otwieram szybę i się go kurwa pytam grzecznie, czy frajerze widzisz tutaj kurwa ścieżkę rowerową? A ten mi kurwa krzyczy, że kurwa widzi. Normalnie, gdyby nie to, że AGS obok, ja bym się kurwa chyba zatrzymał i bym chuja dogonił, bo nie będzie mi kurwa śmieć kłamał prosto w oczy, prawda? To jest właśnie najgorsze. Albo wczoraj. Wjeżdżam w pewnym miejscu sobie na posesję prywatną, otwieram szlaban i uwaga, i stoją kurwa wielkie jebane w dupę kontenery. Takie kontenery, które są jakieś 1,80 m, 2 metry wysokie. Nie ma ścieżki rowerowej i nagle słuchaj, w ostatnim momencie, ja miałem i tak tam, nie wiem, 5, może 10 na godzinę i chuj, w ostatnim momencie po heblach, bo babka na rowerze wyskakuje. No i ja grzecznie otwieram szybę i mówię jej, proszę panią, a czy nie warto w takich sytuacjach zatrzymać się, zejść, zadbać kurwa o swoje życie? Bo wtedy miałem dobry humor jeszcze. Nie, wtedy po prostu jakoś, nie wiem, stwierdziłem, że jej nie zjadę, nie pojadę, nie? Tylko jej powiem normalnie, tak jak właśnie teraz. I mnie to się zastanawia, czy na przykład tak wy jeździcie na rowerach, czy wy też macie tak wyjebane we wszystko, co was otacza? Najlepsze jest to, jak ja czasami widzę samochód jadą tego ostrzy chyba. Jak ja widzę na przykład, że zapierdala rowerem ze słuchawkami w uszach, kurwa. No i okej, może on ma podłączony telefon, tak? Ale wątpię, że nie słucha muzyki, nie? Może 1/3. Czasami naprawdę, o, Shadow już IV jest do dupy, ale już się uspokoiliśmy. Mam tu zaproszenie na rajdzik, ale to nie teraz. Teraz czas na Shiny Vullaby, które nie jest Shiny. Okej, ale nie, zaraz, zaraz, żeby nie przedłużać, to robimy trik na jedną rękę. Możesz się fokus się uspokoić? Okej. Vullaby numer 2 nie jest shiny. Ja najbardziej to współczuję Hiszpanowi, bo on nie wiem jak dzisiaj, ale 2 dni pod rząd nie miał u siebie w mieście ani jednego questa na Vullaby. I też nie jest shiny Vullaby. Też nie jest shiny Vullaby. 9 shiny checków na Vullaby, a raczej nie 9, tylko 18, bo Aga też robiła, więc 18 shiny checków na Vullaby, nic nie było shiny. Plus jeszcze 6 shiny checków na shiny Shadowy. Nic nie było shiny. Nie ogarniam teraz ludzi, którzy tam na mnie minęli. Jest dzisiaj 12 stopni mi pokazuje samochód, a babcia kazała babcia wnuczce kazała założyć zimową kurtkę i kurwa nauszniki. Czujesz to?
Aga, czujesz to? Aga, skomentuj to.
Nie mam zdania.
Ale dzisiaj robiliśmy zdjęcia w takim zajebistym futerku. I na to miała tylko, pod tym miała tylko koszulę i było jej za ciepło.
Ja byłam rozpięta i mi było gorąco.
No. Więc tak to, proszę Państwa, bywa. Ja słyszę jeszcze przekręcę sobie nowym pokastopem, zajebiste graffiti. Sekcja komentarzy jest na dole, widzimy się w kolejnych odcinkach. Mam nadzieję, że już...
W sobotę jest live.
Tak. Mam nadzieję, że co niektórzy kumaci już zorientowali się, o co chodzi z tym, co możecie zauważyć na przykład pod koniec listopada czy w połowie grudnia. I jeżeli jesteś z tych kumatych i wiesz, o co chodzi, to koniecznie daj komentarz, o co chodzi. Wiesz, o co chodzi.